Mam nadzieję, że teraz się uda. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie po tej dietetycznej, żywieniowej stronie internetu. Dzisiaj pokażę Wam trzy, nie sześć, trzy szybkie inspiracje na dania, które bez problemu śmiało możecie zabrać ze sobą do samolotu. I bez zbędnego przeciągania, ja jestem Martyna, jestem magistrem dietetyki klinicznej i tutaj na kanale pomagam zabieganym jeść zdrowie i poruszam różne treści związane z żywieniem i z psychodietetyką. Mam ogromną nadzieję, że sąsiad się nad nami zlituje i przez chwilę nie będzie wiercił, bo normalnie to od dwóch godzin czekam, żeby nagrać dla Was ten film, więc tym bardziej zostawcie lajka za poświęcenie. Zacznijmy sobie od przepisu, który mieli w tej edycji uczestnicy projektu Przemiana, czyli generalnie programu, który ma na celu wyrobić i nauczyć zdrowych nawyków żywieniowych, jednocześnie dbając o swoją sylwetkę. I będą to przepyszne ciastka w stylu piegusków. I słuchajcie, ja sama zdaję sobie sprawę z tego, że jedzenie do samolotu musi być naprawdę takie kompaktowe, to nie mogą być duże lunchboxy, zwłaszcza jeśli podróżujecie tylko z plecakiem. A ja zawsze praktycznie podróżuję z plecakiem, nawet jak lecę na dwanaście dni, to i tak plecak zawsze musi być. Więc to nie będą żadne takie przepisy, wiecie, typu, że do pudełeczka, tu jakieś pomidorki, tu jakiś hummus, marchewka i tak dalej, bo po prostu ja uważam to za niepraktyczne. Jeśli stałabym przed wyborem tego, czy do plecaka spakować lunchbox z pomidorkami, humusem i tak dalej, czy sukienkę, zdecydowanie wybrałabym sukienkę. Boże, nie wierci, wspaniale. Wspaniale. No i znowu. Dobra, mam nadzieję, że tego nie będzie jakoś bardzo mocno słychać na filmiku. Zaczynamy sobie od tego, że do blendera dajemy około sześćdziesiąt gramów płatków owsianych. Tak, żeby ta nasza sytość w samolocie była pełna i wiecie, żeby od razu nie być takim głodnym. Płatki owsiane, błonnik, ideolo. Kolejny składnik, który pięknie tutaj nam obniży ładunek glikemiczny i zwiększy naszą sytość, to masło orzechowe, czterdzieści gramów. Błagam, panie sąsiedzie, błagam. Proszę, godzinkę bez wiercenia, a potem już można wiercić do nocy, naprawdę, godzinkę. Może wysłucha. E, jedną łyżeczkę masła, dziesięć gramów około. Dosładzamy sobie to wszystko słodzidłem. U mnie jest to akurat fit cukier, ale można użyć erytrytolu. I oczywiście tutaj poziom słodkości zależy od Waszych preferencji. Ja akurat trochę wolę bardziej słodkie, więc dodałam sobie tak około dwie łyżeczki. I teraz uwaga, tajny składnik, który sprawi, że nasze ciasto będzie bardziej takie mokre, ale jednocześnie też będzie mocno podbijał smak. Jest to starte jabłko. I blendujemy!
Ta masa wychodzi mniej więcej taka. Ma być zbita i konkretna. Nie no, błagam, błagam, przestań wiercić, przestań wiercić. W ogóle temat odnośnie brania przekąsek do samolotu jest dość prosty, dlatego że nie możemy zabrać tam żadnych koktajli, jogurtów, szejków, dlatego że maksymalna pojemność płynu to sto mililitrów. A jeśli podróżujecie w stylu Babulandii, tak jak my, czyli właśnie z plecakami, jak wspomniałam wcześniej, no to lunchboxy piękne odpadają, mimo wszystko. Z naszego ciasta lepimy sobie takie ciasteczka. Mogą być malutkie, mogą być większe, w zależności od tego, jakie Wy preferujecie. Ja sobie dam raczej takie malutkie i rozkładamy je na blaszce do pieczenia. Na papierze do pieczenia w sumie. Ja ogólnie uważam, że tak naprawdę wszelkiego rodzaju kulki mocy, batony granolowe i tak dalej to super forma, dlatego że to taki bardzo kompaktowy posiłek, który rzeczywiście w dość niewielkiej objętości ma dość sporą wartość energetyczną. Wiecie, co jest w ogóle najlepsze? Że mieszkanie obok nas się wyremontowało, mieszkanie pod nami się wyremontowało, a to mieszkanie u góry przez pół roku nie działo się nic. I teraz zaczęło. Akurat w dzień, kiedy muszę nagrać filmy, bo nie mam innego po prostu terminu dostępnego. A że są to ciastka w stylu piegusków, musimy tutaj zadbać o dodatek posiekanej gorzkiej czekolady. Czyżby chwila wytchnienia? Oby. I takie oto ciasteczka będziemy sobie wkładać do piekarnika na około dziesięć piętnaście minut, no, do dwustu stopni i włączymy też termoobieg właśnie, żeby one gdzieś tam były takie bardziej chrupiące. I właśnie te wszystkie batony granolowe, kulki mocy i tak dalej, to świetne produkty, które są naprawdę bardzo mocno sycące. Dlatego mówię, że to jest taka fajna, kompaktowa przekąska do samolotu, dlatego że to są takie dania, produkty, które są oparte właśnie na wysokobłonnikowych produktach, na przykład płatkach owsianych, płatkach gryczanych, są też tam często bardzo dodatek tłuszczów, tak, czyli jakiegoś masła orzechowego, oleju, które właśnie będą potęgowały naszą sytość. Jednocześnie będziemy dostarczać tej sytości i tych wartości odżywczych w stosunkowo małej porcji.
Halo? Czy teraz będzie mnie może lepiej słychać? <laughs>
I swoją drogą tego typu przepisy na różne lunchboxowe propozycje znajdziecie w moim e-booku trzydzieści przepisów na lunchboxy.
Gdzie macie piętnaście propozycji na lunchboxy na słono i piętnaście propozycji na lunchboxy na słodko. Oczywiście wszystkie te dania są tak zrobione, żeby dało się je zabrać do pudełka, żeby nie brudziły, żeby nie odstraszały zapachem osób, które na przykład z Wami pracują czy są w szkole, więc są to naprawdę kompaktowe i idealne dania do lunchboxu. Dobra, słuchajcie, sąsiad nie wierci, więc korzystamy, wyciskamy po prostu z tego czasu tyle, ile możemy i gotujemy sobie przepis numer dwa. I będzie to również świetny sposób na danie do samolotu, dlatego że ja zawsze z tego korzystam w ogóle. Jest turboodżywcze, jest odpowiednio zbilansowane i jest sycące, więc wszystko co najważniejsze i też jest pyszne. A będą to wrapy. Żeby podbić ilość białka w naszej diecie, postawię tutaj na wrapy z kurczakiem, dlatego że kurczak ma bardzo dużą zawartość białka, a tak jak powiedziałam, inne produkty typu na przykład twaróg, skyry, jakieś jogurty nie będą nadawały się do samolotu ze względu na przekraczającą objętość, a wrap z kurczakiem będzie idealny. Mówię Wam. O nie, znowu zaczyna. Różnego rodzaju wrapy to mój sprawdzony przepis do samolotu, dlatego tak jak powiedziałam, są sycące i naprawdę bardzo, bardzo smaczne. I też po prostu wygodnie się je je, ale takiego wrapa trzeba dobrze zawinąć, żeby Wam po prostu cały nie wykapał. No więc naszego kurczaka podsmażamy sobie na oliwie z oliwek i dodatkowo jeszcze będę przyprawiać go przyprawą do gyrosu. Jeśli chodzi o tortillę, to najlepszym wyborem pod kątem składu jest zdecydowanie lawasz. Natomiast lawasz też jest taką tortillą, która dużo bardziej się kruszy. Te tortille takie, no takie standardowe, one są bardziej sprężyste, więc moim zdaniem też lepiej nadadzą się do takich trudniejszych warunków, na przykład jak podróż. Jako że ja sama wylatuję już jutro na mój wyczekany urlop ym, i będę podróżować po różnych zakątkach Hiszpanii i, y, i Maroka, to po prostu u mnie jest czyszczenie lodówki, więc ten wrap nie będzie jakiś bogaty, piękny, urozmaicony, bo chcę pozbyć się rzeczy, które teraz mam w lodówce. Natomiast Wy możecie tutaj poszaleć swoją inwencją twórczą i oczywiście zrobić takiego wrapa, jak tylko Wam się marzy. Super dodatkiem na przykład będzie sałata lodowa, jakiś ogórek, rzodkiewka, kukurydza. Ja w lodówce mam, moi drodzy, paprykę i resztkę colesława z Lidla i z tego będzie składał się mój wrap. Tak, dokładnie z tego. Jeśli przykładowo będziecie chcieli zrobić tak jak ja, czyli gdzieś tam posiłkować się surówką, która jest bardziej mokra, tak to sobie nazwijmy, to pamiętajcie, żeby ten placek tortilli posmarować em, czymś, co nie jest takie lejące, tak? Czyli na przykład gdzieś tam majonezem, który będzie miał bardziej stałą konsystencję, a nie na przykład jogurtem. I jeśli będziecie, no ja, no o ch**na tutaj.
I moi drodzy, jeśli Wy będziecie chcieli wesprzeć się tutaj taką surówką gotową ze sklepu, to polecam wtedy nie smarować placka tortilli jogurtem, tylko bardziej czymś takim stałym, na przykład majonezem. Ja używam majonezu light, dlatego że jak ten wrap będzie taki turbo, turbo mokry, to wtedy Wam się rozciapka i nie będzie to takie łatwe i przyjemne do jedzenia. I w ogóle Was bardzo przepraszam za takie warunki, jakie są, ale chciałabym, żeby pojawił się odcinek, chciałabym, żeby one były regularnie, więc zostałam zmuszona nagrywać w takich warunkach i nic z tym nie mogę zrobić. No i do wrapa dajemy sobie nasze źródło białka, czyli kurczaka. Ups, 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 ups. I ważna rzecz teraz jest taka, że my takiego wrapa nie wkładamy do folii i nie zawijamy go, dlatego że on by się nam wtedy zaparzył, ciasto wtedy zrobi się bardzo miękkie, bardzo takie gumowe i ten wrap straci na swojej smakowitości, więc ja takiego wrapa daję do tostera, do takiego grilla, który gdzieś tam ma na celu właśnie tą skórkę podpiec, żeby on był taki chrupiący i mimo jak potem się go zawinie to, w tą folię, to on po prostu nie rozmięknie aż tak. Oczywiście można go również podpiec na patelni, ja natomiast zaopatrzyłam się już jakiś czas temu w taki, w taki sprzęt, uwaga, w taki sprzęt, który ma wymienne nakładki na gofry, tosty i właśnie takiego grilla. I tutaj sobie to robię, dlatego że to jest o tyle spoko, że takiego wrapa można bardziej skompresować. Moi drodzy, w ogóle słowo kompresować to jest słowo tego odcinka, więc napiszcie je w komentarzu pod tym filmem. I jak też widać, ten wrap właśnie dzięki temu, że tutaj go tak podgrillowałam, też tak bardziej się zasklepił. Teraz go obracam i jeszcze drugą stroną go grzeję. A jeśli chodzi o nasze ciasteczka, to wyszły. Bardzo, bardzo mocno są zarumienione, ale spalone nie są. Są też twarde, zbite, a czekolada fajnie, że nie rozpuściła się tak mocno, tylko rzeczywiście jest ona w kawałkach. I standardowo co robimy? Test smaku. Mm. Mega dobre. Naprawdę przepyszne. Serio dobre. Fajnie, że nie wyszły takie suche. Bałam się trochę, że będą mm, suche. Ja ten przepis testowałam, ale już jakiś czas temu. Bardzo, bardzo są gorące i naprawdę są dobre. I widzicie, potem to ciups, pakujemy do jakiegoś woreczka i mamy przekąskę do samolotu. Ciasteczka gotowe, wrapik gotowy, więc teraz po prostu odstawiam to do wystudzenia i bierzemy się za przepis numer trzy. Aleluja. Chyba przerwa. Przepis numer trzy również chciałabym, żeby był zbilansowany pod kątem białka, dlatego tutaj użyjemy sobie odżywki białkowej. Chyba pierwszy raz w moich filmach pojawi się odżywka białkowa, ale tutaj naprawdę zrobi świetną robotę. Dodaję sobie do miski resztkę mojego banana, bo tak jak już wspominałam, czyszczenie lodówki.
Do tego dodaję sobie około dwie czubate łyżeczki, trzy białka. Najlepiej użyć takiego smaku, wiecie, typu jakaś biała czekolada, czekolada, wanilia. Myślę, że tutaj takie typowo owocowe białko, no średnio się raczej sprawdzi. Jedno jajko, jedna łyżka mąki pełnoziarnistej, jedna łyżka kakao i duża czubata łyżka masła orzechowego. I na koniec troszeczkę mleka owsianego. I blendujemy. I do naszej masy dodamy sobie jeszcze proszek do pieczenia, tak żeby nieco tą masę spulchnić. I ja tutaj jeszcze wykorzystam sobie przepis, w sensie przepis, przyprawę do piernika. No i cukier, a raczej fit cukier. Ale śmiało możecie użyć erytrytolu. Masa powinna być gęsta, ale jednocześnie lejąca, tak żeby po prostu na spokojnie nam spływała z naszej łyżki. I teraz dobrze wykorzystać oliwę w sprayu lub po prostu wziąć sobie olej, który rozsmarujemy sobie pędzelkiem. Ja już mam tutaj resztkę, więc chyba też tak będę musiała zrobić. A i uwaga, i w sensie możecie tutaj tą masę wykorzystać jako babeczki. Ja tutaj wykorzystuję to jako donaty, dlatego że po prostu mam taką formę, a w sumie też dla mnie to jakaś, jakieś urozmaicenie, bo ostatnio babeczki już jadłam. I do naszej miski przelewamy sobie nasze ciasto. W sensie do naszej formy, z naszej miski. Tak, do naszej formy przelewamy sobie nasze ciasto. Powiem Wam, że bardzo ładnie nam to wyszło. I te nasze donaty wstawiam sobie do nagrzanego piekarnika do stu osiemdziesięciu stopni i będą się one piekły około piętnastu minut, ale będę też regularnie sprawdzać, żeby się upewnić, czy ciasto już czasem tam do siebie nie doszło. I tak wyglądają nasze donaty. Powiem szczerze, że są bardzo proste, szybkie, są turbo czekoladowe i też generalnie są takie zbite, więc będą one sycące, ale mimo wszystko warto mieć na przykład wodę pod ręką, bo tak jak powiedziałam, ich konsystencja jest taka mocno, bym powiedziała, właśnie nabita. Natomiast mają to wszystko, czego im potrzeba. Mają tłuszcze, mają białka, no węglowodany też mają. Więc szybciutki taste test. Naprawdę bardzo, bardzo dobre.
I czuć też, że jest to takie sycące, takie konkretne. Więc jak najbardziej na plus. Moi drodzy, i to by było dzisiaj na tyle. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Sąsiadowi dziękuję bardzo za akompaniament muzyczny. Mam nadzieję, że moje propozycje przepisów do samolotu Wam się spodobały. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy myślicie i co Wy zabieracie zawsze ze sobą do samolotu, bo ze mną oprócz tych rzeczy często ląduje jeszcze jakiś baton proteinowy i orzeszki, taki mój standard. Bardzo Wam dziękuję i co? Widzimy się za tydzień w czwartek. Hejka! I teraz czas już. Ja p***le, no dajcie mi nagrać to. dziesięć minut. Proszę.